Zgadnijcie, czy jest ktoś, kto zgadnie? Proszę pani, czy pani ma dzieci? Wiadomo, że dzieci są czyje? Bardzo dziękujemy pani, bo widać, że pani jest wrażliwa i czuła na potrzeby dzieci. A wy, słuchajcie dzieciaki, macie najszczęśliwszą rodzinę, bo ta rodzina mówi, że tata jest najważniejszy i tylko jeden, a mama jest tylko jedna i też najważniejsza.
Czy tramwaj puścimy? 5 lat nie widzieliśmy swoich dzieci. A jakby ten tramwaj 5 lat tutaj stał, co pan wtedy by zrobił? Co pan by zrobił? Dołączyłby pan do naszego marszu, czy co pan by zrobił? Ale niech pan powie nam.
Ten chłopiec mówi, że dzisiaj jest dzień taty. Jak macie na imię?
Ja Dominik. Krzysiu.
To powiedzcie tacie, że już może skończyć jeść lody i dołączyć do nas. No dobrze, to jak tata zje lody, to dołączy razem z całą rodziną, a teraz całą rodzinę zapraszamy do nas i idźmy razem.